Avengers.
Oh, sorry I'm late.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Marvel's Avengers. Zostawcie oczywiście kciuka i komentarz, a jak jesteście nowi, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału. Czerwony przycisk na dole musi być oczywiście szary. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo dzięki temu kanał może się rozwijać. Wbijajcie też na streamy, są one na Twitchu, link jest oczywiście w opisie, tak samo na Discorda, Facebooka i Instagrama możecie zajrzeć. Też są linki w opisie. Kontynuujemy od miejsca, w którym wczoraj zakończyliśmy.
No, no! Get out of there! Run!
Czemu po angielsku? Czemu po angielsku było?
Hulk? Hulk!
Jak coś, to kazała mu spieprzać stąd. Tak w skrócie.
Ale akcja. Archiwum. To musi być droga do środka. Hulk, chyba znalazłam archiwum pana Starka. Spróbuję je otworzyć.
Okej. Mamy ewidentnie lepszą rzecz. Dobra. Zacząć się kołysać lub chwycić się półki. Spoko.
A właśnie, przełączniki. Do roboty, Kamala.
O, a myślałem, że tam wejdę. Tam coś jest. Mam iść w tamtą, ale tam coś jest. Tam muszę wejść jakoś. Teraz będziemy myśleć, jak tam wskoczyć.
Hmm. Na pewno nie na dół. Kurwa! Dobra, złapała się. Jakąś strzałkę miałem. Dlatego. Nie da się tu wejść? Może wejdę tutaj, jak to odpalę. Zobaczmy. No nie, no przyszły te menele.
Teraz pewnie już wiedzą, że tu jestem. O, cześć. Są jakieś szanse, że nie chcesz mnie zabić?
Wszystkie dostępne jednostki bojowe do kompleksu podziemnego.
Szlag, chyba będę musiała walczyć. Weź się w garść, Pan. Dasz radę.
Proszę włączyć systemy główne.
Chyba muszę wcisnąć wszystkie przełączniki, żeby włączyć zasilanie.
No okej. No dawaj drugi, nie?
Koordynacja procedur taktycznych.
Ponowne uruchomienie systemu. Proszę czekać.
Lecę wam wpierdolić. Jak uciekać zaczął od razu.
Zrestartowano systemy główne. Proszę włączyć systemy dodatkowe.
Okej. To odpalamy.
Włączanie systemów dodatkowych. Proszę czekać.
Ech, jejku, to już chyba ostatni. Tak czy nie?
Systemy dodatkowe aktywne. Wszystkie jednostki sprawne. Odblokowano przejścia.
Drzwi powinny być teraz otwarte.
Okej. Wyposażenie sobie zmie- zmieńmy. I chyba mam umiejętność do wydania. Mam jeden punkcik. To może być spoko. I to chyba wezmę. Co tu jeszcze mamy? To sobie wezmę chyba. Dobra. Coś tu jeszcze leży. Ale nie podniosę tego. Okej.
Obyś tu ciągle był, Jarvis. Może chowa się gdzieś pośród tej sterty odjechanych rzeczy Avengersów. Skup się, Kamala. Musisz znaleźć jakąś wskazówkę.
Już znalazłem. Opaska. Okej.
Od Pepper dla Toniego. Wiem, że nie powinnam teraz wariować, ale chyba zaraz zwariuję. Gitara Toniego Starka.
Pog. Okej. No lepsza.
Komiks. Tego nie mogę w ogóle podnieść. A, mogę.
Pierwsza tarcza kapitana. Pokazywali ją podczas dnia A. Nie otwierasz przypadkiem jakiegoś tajnego przejścia, co? Warto chociaż spróbować.
A resztę mogę też teraz dotknąć?
Pierwszy model! Ciekawe, czy zamierzał kiedyś wrócić po to wszystko. Po co komu piryt, jeśli stać go na prawdziwe złoto? Muszę szukać dalej. To chyba należało do Thora. Może to tajna dźwignia? A, nie. To tylko kubek.
<laughs> No, to tylko kubek, to prawda. Tu coś mamy.
Baza Avengers na zachodnim wybrzeżu. Ciekawe, czemu to zachował. Jarvis, gdzie on może być?
Skrzyneczka. Mogę to rozmontowywać, a wtedy jakieś zasoby dostaję. Okej. W sumie spoko, bo jak mam jakieś badziewia, to mogę to rozmontowywać zawsze. Trzymałość dwa. A jak mogę to porównać? Mhm. Na tej zasadzie to działa, dobra.
A co tu mamy?
Nie wiem.
Hmm. Ale stylóweczka.
Nie wierzę. Jarvis.
Oho.
Muszę znaleźć Hulka i zawijać się.
Co tam masz, robaczku? Może oddasz to mnie?
Nie wydaje mi się.
Hmm, wielka szkoda.
Witamy z powrotem w świecie żywych. Nie wyglądasz za dobrze. Do wszystkich jednostek. Znajdźcie dziewczynę i nie wchodźcie mi w drogę. Z tobą coś nie tak. Coś dziwnego. A, oto i on. Mam dla ciebie prezent. Nie mogłeś się pozbyć Bannera, ani do niego dołączyć. A teraz utknąłeś gdzieś pomiędzy postaciami. Bezmózgi szary goryl. Hmm. A może nawet i nie goryl. To zbyt łaskawe określenie dla tak groteskowej istoty.
Znalazłam plany archiwum. Musisz być w laboratorium promieniowania gamma.
Już nie mogę się jej doczekać. <laughs> Tak! Czujesz to? Co za moc! To tutaj powstałem!
Myślałem, że jak to rozwalę, to coś się stanie. Sztos.
To nie żyje? Gdzie my w ogóle jesteśmy? No tak, gadam do siebie. No dobra. Pokaż swoje sekrety.
To co ty w Harry'ego Pottera, kurde, grasz, czy jak?
Przypadek siedem zero pięć. Według naszego głównego naukowca udało nam się odkryć formułę gazu terigenowego.
Co? Czekaj, proszę.
Spokojnie, zaraz będzie po wszystkim. Podać lek.
Co to znaczy?
Ach, krzywdzisz go.
Proszę. Proszę, przestań. Gdzie jestem?
Obiecujący wynik. Przypadek siedem zero pięć całkowicie doszedł do siebie. Będzie monitorowany przez kolejną dobę. Gratulacje. Jesteś zdrowy.
To niemożliwe.
Zabieramy się. To niebezpieczne.
Tak. Jasne.
A, no więc chyba możesz się tu trochę urządzić. Jak w domu.
Dzięki.
Tak. Okej? Zwykle nie jesteś taka cicha.
E, tak, to nic takiego.
Okej. Okej. Dobra, więc... Tak.
A jeśli istnieje?
Co istnieje?
Lekarstwo. Jeśli istnieje, w sensie... Bo wygląda na prawdziwe, ale... A gdybym znów była normalna?
Mm. Wiesz, to... To tak nie działa.
Przecież ich widziałeś. To chyba bardzo boli, ale... Może warto spróbować.
Kamala...
Nigdy nie pasowałam do reszty. Znaczy, <laughs> zawsze uwielbiałam superbohaterów i myślałam, że może... Że jak wygram konkurs na fanfic, to no wiesz, wszystko będzie... Nieważne. Spójrz na mnie. Jestem dziwolągiem.
Wow, nie jesteś. Pamiętasz, co tam zrobiłaś? Hej. To, co zrobiłaś, wymagało odwagi. I, i głupoty. <laughs> Ale odwagi też. No, niewielu umiałoby tego dokonać.
Dobro nie jestem, kim jesteś.
Co?
Nie, nic, e, dziękuję. Pokój wygląda świetnie.
Okej.
Albo będzie, w sensie spójrz tylko.
Okej. Tak, <laughs> to jest jakby... Um, dobry.
Ta, dzięki.
No dobra, to idę czymś się zająć.
Okej. Dobra. Dobra robota, Kamala. To wcale nie było dziwne. Ale teraz mam własny pokój na Chimerze. Czy to się dzieje naprawdę?
Później nowy pokój Kamali.
Kiedy to leciało, widok musiał być niesamowity. Może panu Starkowi uda się to naprawić. Straszny tu bałagan. Zdaje się, że mieli tu magazyn albo coś w tym stylu.
Fajny pokój dostałeś.
Ciekawe, kto mieszkał tu wcześniej. A! Od razu lepiej. Lepiej pójdę pogadać z Bruce'em. Albo jeszcze się tu rozejrzę, skoro część drzwi już działa. Dam mu czas, żeby zapomniał, że widział, jak płaczę.
A tu już nic nie ma, nie? No. Możemy się rozejrzeć w sumie.
Mam nadzieję, że ta maszyna od krwi powie coś więcej o moich mocach. Powinniśmy posadzić tu jakieś fajne zioła. Bazylię, tymianek, może oregano.
Marihuanę.
Co to jest?
Nie mam pojęcia. Pokój tego, Ironmana pewnie. Tutaj wchodziłem, więc na drugą stronę pójdźmy. Nie pójdziemy.
Hej, Bruce. E, przepraszam za... E,
Nie przejmuj się, rozumiem.
poszczęściło ci się z wiesz kim?
W samą porę, właśnie zamierzałem rzucić okiem. Pomożesz mi po drugiej stronie? Po prostu naciśnij ten przycisk.
Zaraz. Na razie statek obczajam. Patrzę, co tu w skrzyniach macie. Chyba wszystko. Dobra, zobaczmy, co dostaliśmy. Lepszą opaskę, więc ta do rozmontowania. Lepsza kamizerka. I gorsze to. Okej, czy coś jeszcze tu mam? Coś mi mruga. O, bransoletka. Czy ona jest lepsza? No nie ma żadnych ulepszeń, więc ją rozmontujmy. Okej, a tutaj komiksy, wywiady. Nie będę tego raczej słuchał w sumie. Może chcecie. Możemy to posłuch- odsłuchiwać sobie. No i tu mamy te moby wszystkie tam. Dobra. Okej. Strażnik jakiś, egzopancerz, drony strażnicze, abomination, miejscóweczki. Okej. Dobra. Myślę, że sobie zakończymy w tym miejscu. Konsoli użyjemy już sobie w następnym odcinku, żeby nie rozpoczynać jakiegoś nowego rozdziału tej gry. Więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście kciuka i komentarz, a jak jesteście nowi, to nie zapomnijcie też subskrybować kanału, będę bardzo wdzięczny. Zapraszam też na mój drugi kanał YouTube'owy, link jest oczywiście w opisie, tak samo do Twitcha, gdzie są streamy, do Facebooka, Instagrama i Discorda też w opisie znajdziecie linki. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Cześć.
Let's try this again.